Webasto z Chin. Chciałem ogrzewać garaż, szukałem taniego ogrzewania. Znalazłem takie coś. Magazyn w Czechach, pięćset osiem złotych zakup. Mam piąty, szósty, może szósty dzień. Przemierzone na godzinę przy tym obciążeniu i temperaturze rdzenia sto sześćdziesiąt dwa stopnie dwieście pięćdziesiąt mililitrów, dwie i pół setki. Tak wygląda. To jest obudowa. To jest takie zwykłe Webasto samochodowe, ale już w skrzynce spakowane razem. Wartość znamionowa osiem kilogramów niby. No jest, powiedzmy, że jest. Podłączyłem w ten sposób. Zrobiłem taki stelaż. Wydech wychodzi na zewnątrz. Tam jest takim e, pastą do wydechu e, posmarowane, tak żeby nie, nie, nic się nie, nie wracało. Wszystko dmucha na zewnątrz. Tu podczepiony filtr. Zaciąga czyste powietrze. I tu jest taka rura. To trzeba tylko przedłużyć tak na ścianę na cztery metry garażu. Porobię otwory i będzie ciepło, naprawdę będzie ciepło. Do odpalania tylko i wyłącznie pilot z funkcją off, on, plus, minus. Bardzo prosto, pięknie. No i tu jest zbiornik około pięciu litrów. Ale naprawdę rzadko to się zalewa. No chyba że będzie cały dzień chodziło, to może będzie potrzeba. Temperatura na zewnątrz jest teraz minus pięć. I zobaczymy, ile jest w środku, ale myślę, że jest tak z plus siedem. Jeszcze otwierałem na zewnątrz. No jest plus sześć, tylko że tu jest ściana zimna i ciągnie bardzo z drzwi. Także jakby było to w połowie garażu, na pewno będzie dycha. Także czy się opłaca pracować przy minus siedmiu, czy tam czterech, a czy przy plus dziesięciu? No to lepiej tak.